Łukasz, weź zabierz Dymitra na ryby. No weź, zobaczymy, jak sobie poradzi. Tak pisaliście w komentarzach, więc zabieram. Zasady są takie. Kto złowi najwięcej kilogramów ryb, ten wygrywa. No ale nie byle co, bo 10 punktów do szacunku, uznanie na dzielni i puchar pozłacany. Połamania wędek. Zaczynamy. To jaką metodą będziesz łowił?
Ja? No to realną.
Zaczyta się na śmierć. <laughs> Tak?
Tak.
Dam ci prawo wybrania sprzętu. Będziesz mógł sobie wybrać wędki, którymi będziesz chciał łowić.
A nie mamy takich samych? Nie masz dwóch takich samych?
No nie, no zależy, jaką metodą chcesz łowić.
Aha, bo każdy wybiera swoją, tak?
Jak tam chcesz, no nie będę ci mówił, czy masz łowić tak, czy tak, czy inaczej.
Aha, no dobrze, rozumiem.
Zakładam, że na czymś tam się znasz.
No oczywiście, no przecież pomimo, że to jest twoja własność, to mogę korzystać ze wszystkiego, co tu jest.
Tak. Chyba że zepsujesz.
No. O, Maciuś, znalazłem dla ciebie obiadek. Białe czy czarne? Białe.
Białe, białko.
Przygotowałem wszystkie rzeczy, które są niezbędne, zaraz to wypakujemy. Jak będziesz potrzebował pomocy, to mów.
Boże. Nie, nie, muszę na początku zobaczyć sam z siebie, co mi się uda zrobić.
Dobra.
Bez żadnych podpowiedzi, bez niczego. To jest mój drugi raz, kiedy przyjechałem na ryby.
Będziemy łowić na dwie.
No to jest w porządku. Na dwie.
Na dwie.
A że dwie dla jednej osoby?
Tak.
Czemu tak dużo?
A czy na jedną?
Nie no, jedną.
Na jedną? No dobra.
Ja nie ogarnę dwóch, żebym jedną ogarnął.
Dobra.
Strasznie dużo sprzętu. Naprawdę. Patrzcie, ile ma spławików. Jest taki większy. Jest mniejszy. No takie właśnie kojarzę.
Znasz się na rzeczy.
Znam się na rzeczy. Jakbym był dobrym sprzedawcą.
Jeżeli będzie dobrze dociążony spławik, automatycznie powinien nam stanąć do tafli. Więc rzucamy go płytko. Nie stoi, czyli jest za mało ołowiu. Musimy dołożyć ołowiu, bo w tym momencie spławik musi stać, żebyś wiedział, że jest branie.
No tak. Tak, to rozumiem.
Jest ok? Dobra. Czyli wiemy, że jest dobrze obciążony.
Tak.
Teraz kwestia jest taka. Mamy taką przestrzeń pomiędzy ostatnim ołowiem a haczykiem.
Aha.
I teraz jak żeruje ryba? Ryba żeruje przy dnie. Więc tak naprawdę haczyk musi leżeć na dnie. I musisz sobie tak wypoziomować, żeby grunt, na jakim łowisz, czyli odległość pomiędzy taflą a dnem, był mniej więcej w ten sposób.
Czy ja mam tak stać z godziny?
No ale najlepiej musisz mieć coś na haczyku, no nie?
No ja wiem, ale...
<laughs>
Ten, co rozkłada jakąś kurwa bazukę! Czekaj, spróbujemy.
No. Za szybko puściłeś palec.
Ale za szybko.
Ale fajnie to wyglądało. Patrzysz tam, a on jeszcze tutaj.
Co to jest za sprzęt?
Tak jak ty łowisz spławikiem, ja będę łowił metodą gruntową, będę rzucał na koszyk i tyle. Czyli koszyk będzie mi zanęcał. U ciebie sygnalizatorem jest spławik, u mnie jest tak zwany, to nazywam policjant, czyli w momencie, kiedy ryba będzie brała, będą takie ruchy.
O, teraz sztos!
O, no ładnie.
Już teraz obczaiłem.
Że byłem ostatni raz na rybach w 92. A urodziłem się w 92, nie?
Ciebie na świecie nie było.
Stanowiska przygotowane, życzę powodzenia.
Ja również. Dobrej gry, dobrej zabawy. Bierzmy to.
Zaczynamy. Czas start. Ładujemy koszyk. Pierwszy rzut. Zobaczymy. Na razie na kukurydzę nałożyłem dwie. Zobaczymy, czy coś weźmie. Jak coś, to będę zmieniał na robaka. Zobaczymy, pierwszy raz tu jesteśmy. Niech wygra lepszy.
No, uwaga, pierwszy rzut. No.
Wystarczy.
Tak.
Minęła godzina. Efektów brak. Druga wędka.
<laughs> O, dziękuję.
Technika moja teraz jest taka, że jednego federka sobie rzucam na białą rybę czy kukurydza, a zaraz sobie uzbroję na robaka. Trzeba zwiększyć swoje szanse. No nie mogę, kurna, być gorszy. Puchar musi być.
Moja zanęta na dzisiaj.
No i to jest, moi drodzy, mój zestaw. Federy. Pierwszy rzucony na robaka, może jakiś lin. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. A drugi rzucony na kukurydzę. Tak to wygląda z mojej strony, a tam z drugiej strony
Mistrz wędkarstwa. Dzwonimy po zanętę.
Co słucham?
Dzień dobry.
Buongiorno.
Buongiorno. Proszę pana, największy rozmiar jaki państwo mają?
Odbiór, dowóz?
Dowóz, dowóz, dowóz.
Dowóz. To minuta, ja prowadzę numer telefonu.
Ja. Dzięki bardzo. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, do widzenia, ciao.
Adios, amigos.
<laughs> Ciao, ciao.
Ciao. <laughs>
ja widzę, że Dymitrowi coś się na prawej kręci, a on mówi, że nie. Beka będzie, jak wyciągnie. Kurna, może najważniejsze będzie, żeby cokolwiek złowić, co? Siedzi.
Jaki jest taki tekst? Motocykliści mówią lewa w górę, kierowcy mówią szerokości.
Połamania wędek.
Połamania wędek.
Tak.
Aha. Mi się zawsze wydawało, że wędkarze powinni do siebie mówić, nie wiem, głębokości. Bardziej takie rzeczy.
To do kieliszka bardziej.
Aha, to my tak mówimy. To my tak mówimy. Dobrze rzuciłem, weź oceń. Dobre odległości są od...
Tak, myślę, że tutaj nie ma znaczenia jak daleko. Powiem wam jeszcze taką jedną rzecz. Trzymajcie kciuki za Dymitra, bo żeby go tutaj wyciągnąć, to musiałem długo smolić i go męczyć, więc jeżeli nic dzisiaj nie złapie, to się zniechęci. Wbijajcie łapki w górę i subskrypcje i piszcie Dymitr, ale super wędkarz. Musicie tak napisać, bo inaczej on jak dzisiaj będzie lipa, to on już więcej nie pojedzie, bo powie, że to głupie jest i nudne. Także piszcie, że dobrze ci idzie, że jesteś super, fajną masz stylówę, nie wiem, super nakładasz kukurydzę, ale masz super wędki. Piszcie, piszcie, piszcie takie rzeczy.
No ale ty musisz zaciąć w dobrym momencie. Wiesz, jak się zacina?
Nie wiem, co to znaczy zaciąć.
Podciąć wędkę.
A ty po co tu w ogóle przyjechałeś?
My jesteśmy jeden team. Patrz, patrz.
O kur... Ty no niesamowite! Powiem, że bierze.
Ty jest!
Ty, bierz go! Bierz go! Dawaj, dawaj, dawaj.
Miałeś branie?
No!
Poszedł na dno?
No dwa razy.
Prawy?
Lewy.
No nie gadaj.
Ale wrócił do tej pozycji.
No to miałeś branie i dlatego nie jesteś przy wędce i nie zatniesz. To już może nie masz kukurydzy. Ściemniasz!
<laughs>
Jaki ty!
<laughs> Miałeś?
Ale jak wrócił głowę szybko. Czy spotkałeś kiedyś wędkarkę?
Tak, kobietę, która łowi?
Ale nie, że z mężem, sama.
Nie, samej nie.
Nigdy?
Tak jak ty na przykład lecisz sam czasami łowić, to czy kobieta była sama łowić rybę?
Nie, nie, nie. Co wydaje mi się, że nie. Nie, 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 nie spotkałem nigdy.
Nie widziałeś?
Nie, nie, ani na trollingu, na łódce nigdy nie widziałem, żeby była. W towarzystwie tak.
Ale w towarzystwie tak.
Tam z mężem wiadomo. I tam gdzieś sobie rzucała. To jak płynę Odrą, to widzę na przykład, jak tam kobieta, mężczyzna obsługuje jedną, a kobieta drugą, nie? Ale tak, żeby była sama kobieta na łowisku, to nigdy nie widziałem. Piszcie kobiety, czy łowicie ryby.
Siadaj, Maciuś.
Ale wędkarze z nas na profesjonalni.
O, patrzy na spławiki.
Tak.
Dymitr bierze ci.
Nie, nie jest dobrze.
Wędka ci odpływa.
Wędka mu!
Ty, bierz, nagrywaj to.
Co z nią?
Wędka mu!
Ty. Obym tylko trafił. Patrz, jak ją ciągnie.
Czegoś takiego to jeszcze w życiu swoim nie widziałem.
Złowił rybę i ryba.
Ryba go złowiła, przecież wędkę zabrała.
Ale ryba spierdala.
Powiedz, co ty w tym czasie robiłeś.
Nie, nie, ale czegoś takiego jak Boga kocham nie widziałem. Wędka spierdala.
A co ona ci spadła, czy co?
Nie, on ją zabrał.
<laughs> Kto?
No ryba <laughs> ciągnie tą wędkę moją.
Weź opowiedz.
To jest co moja ryba. Ty no, jemy tą pizzę i naraz... Ty, a gdzie jest drugi spławik? Nie wiem. I naraz wędka płynie. Co się nie dzieje? To ona cały czas płynie. Ale widziałeś coś takiego w swoim życiu?
Nie, znaczy ja zawsze siedzę przy wędce, nie? A ty akurat pizzę jadłeś.
Fajnie to wygląda.
No, ale co z tą wędką?
Szkoda, że tam jest mój kołowrotek, moja wędka.
Nie no, ale teraz...
Nie no, w końcu przypłynie bliżej, żeby złapać ją, nie?
No nie, ona teraz, ona się zestresowała, poszła na głębiznę, podejrzewam.
Ja pierdolę, ja wiedziałem, że będą jaja ze mną na tych rybach, ale nie wiedziałem, że aż takie. A ja z pizzą.
<laughs> Jeszcze rukola ci wisiała tutaj.
Gdzie jest moja... Gdzie jest moja wędka? No jak ja mam to powiedzieć typowi, co, że mi ryba wędkę ukradła? Przecież on powie, że
Ja się zsikę ze śmiechu, jak to usłyszę.
Pan tutaj się opiekuje tym obiektem?
Znaczy, no to jest kuzyna, o co chodzi?
Wie pan co, jest taka sytuacja, bo jakby ryba wzięła moją wędkę, wie pan?
Aha.
I ona jest na samym środku stawu.
Fajnie.
I teraz chciałbym ją odzyskać. Są jakieś metody?
To tak, taką deskę pompowaną.
No.
I trzeba wejść na nią i ja zaraz zadzwonię do niego.
Gdzie ta deska jest? No coś się...
<clears throat>
To już jest hit, nie?
To już nie, no to już nie jeden, to jest normalna sprawa.
Tak? Aha, dobra.
To musi coś wejść.
To niech pan nie zamyka, to odniesiemy.
No ja tutaj będę jeździł.
Dobra.
Tak.
Ja jestem za wysoki, ja nie mogę. Źle się czuję po tej pizzy.
Ty stary, ty utrzymasz na tym równowagę?
No właśnie nie.
Co ja mam płynąć?
No, bo ja jestem za wysoki, on powiedział.
I teraz wyciągaj.
I tak, nie?
Tak. No to wygrałeś konkurs, stary.
Nie, no to ty powinieneś ją wyciągać.
Dawaj, dawaj.
Jako wiesz, to dzięki tobie, a nie dzięki mnie. Ja tak naprawdę wszystko spieprzyłem, <laughs> nie? Że jadłem, to jeszcze rybałem.
Ale jest duża ryba.
Duża, duża, czuję ją.
Duża, duża. To jest jakieś 2-3 kilo może być.
Co, ręce bolą?
Jakie uczucie?
Strasznie ciężko. Można się zmęczyć. O, już jest tu.
Cygan.
No dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Jak się cieszy rybak.
Nie no, ja wszystko spieprzyłem, aż mi jest głupio trochę. Przepraszam. Bo ja się zagapiłem, <laughs> nie będę ukrywał. Zestresowany jestem.
Podciągaj.
No.
Ale delikatnie. To jest karp pewnie.
A ciężka!
No to jest karp. Ale...
Zerwana!
Cicho. No.
Dlaczego zerwałeś?
No co samo tak się zrobiło?
Za mocno ciągnąłeś.
Ale wielka była.
No, gratuluję. Trudno, ale coś, co twoje, to twoje. Ale karpisko.
Ajajaj, ale wielka.
To był karp, to ja go widziałem.
Widziałeś?
To był karp. Ale karp jest niesmaczny.
No i ja...
Puść.
Nic mi dzisiaj nie wyszło.
Gratuluję. Smutek trochę, nie?
No smutek, bo tak blisko już ją widziałem.
A co zerwało to?
No spadła z haczyka.
No nie no, bo spadła z haczyka.
Za mocno napiąłeś po prostu i się ryba się spięła. Ona zaczęła pracować i się po prostu spięła. Dymit załamany.
Wcale mu się nie dziwię, bo to jest najgorsze w momencie, kiedy ryba się spina, a bo ona po prostu podpłynęła do góry, chlapnęła, wypiął się haczyk i tyle z tego wszystkiego. Stary, całe jezioro ci kibicowało.
A na samym końcu zerwałem! Trzeba wam powiedzieć, no smutek ogarnął moje życie. Wędkę zgubiłem, rybę nie złowiłem. No fajnie, ale w ogóle naprawdę bardzo ciężko to było. Nie wiem, czy była duża, czy mała, to już ja to się na tym nie znam. Ale ogólnie ciężko, ciężko. No powiem ci, że kurde, takich ryb to sobie w swoim życiu nie wyobrażałem. <laughs> Nie no, ale dziękuję, naprawdę.
Fajne przeżycie. Zależało mi na tym, żebyś to poczuł.
No.
I w tym momencie dam ci ten puchar, bo uważam, że
Nie, to dla ciebie, przecież ja tutaj wszystko źle zrobiłem tak naprawdę.
nie ma znaczenia, to się uczysz. Oficjalnie wręczam karpiarzu życiowy, kurna.
<laughs> Nie, no dziękuję. Ale ja go od razu oddaję, bo to ty jesteś zwycięzcą. Nie, naprawdę. Ja tutaj nic nie zrobiłem. Wszystko zgubiłem.
Zwycięstwo jest ta ryba.
Zwycięzcą jest ta ryba.
Jakie wnioski? Bo ty jesteś cały podniecony, widzę.
No, ale no wnioski, no chyba to co powiedziałeś, że za mocno pociągnąłem w ostatniej fazie. Powinien ją przyholować do brzegu.
Pamiętajcie, moi drodzy, że wędka jest po to nie, żeby podnosić ryby, tylko ją holować do brzegu, na spokojnie, bawić się hamulcem i wtedy.
No.
To już, ale to masz naukę naprawdę, jak na takiej rybie. Słuchajcie, jak na moje oko 4, 4,5, 5 kilo karp. Karp na 100%, bo widziałem go, jak się pławnął na koniec.
Tak, tak, tak. Mi też się zapaliło Boże Narodzenie.
Trochę łapiesz bakcyla?
No tak, ale chciałbym wyciągnąć ją wreszcie. Chociaż i tak mówię, no pierwszy raz miałem coś tak ciężkiego. W ogóle w swoim życiu pierwszy raz miałem rybę.
Jaki to opór stawia?
No strasznie ciężki. Naprawdę taki... No tak ja mogę to porównać tylko do siłowni, jak wiesz, jak wyciska się.
Ale to trochę tak, jakbyś za sobą ciągnął, albo ciągnąłbyś na przykład, nie wiem, zgrzewkę wody.
No.
No ale niemniej jednak.
No nie, no ale fajnie, <laughs> naprawdę, kurna. Człowiek orkiestra i wędkę zgubi, i rybę zgubi. <laughs>
To co, ja myślę, że co, że tyle emocji nam na chyba dzisiaj wystarczy, nie?
No ja myślę, że nawet było ich za dużo.
On będzie teraz opowiadał jak dziki, słuchajcie.
Tak.
Ale co, dasz się jeszcze raz zabrać?
Pewnie, pewnie, ale to na nie taki. Na normalny.
Pojedziemy gdzieś na PZW po prostu.
Tak, normalny. No, normalny, normalny.
Piszcie, czy byście taki materiał chcieli. Pamiętajcie, że do końca października, znaczy biało można cały czas łowić. Także spokojnie. Piszcie, czy wam się podoba, wrzucajcie łapki w górę, subskrypcję. Duży plus dla delfina, bo karpia prawie wyciągnął.
<laughs> Tylko, że jak tam zgubię wędkę, to już koniec, to już nie będzie.
A wiesz, co ja robię na łódce? Wiążę wędkę.
No i tak trzeba będzie zrobić. Na pewno kiedy ja tam będę.
To na pewno następnym razem nie możesz jeść pizzy. <laughs> Dziękujemy bardzo, pa pa!
<laughs> Trzymajcie się.